Lodowisko będzie udostępnione przede wszystkim za darmo. Na tym mi najbardziej zależało, żeby efektywnie podchodzić do wydawanych środków w mieście, dzięki czemu poczyniliśmy pewne oszczędności i te oszczędności możemy przekazać właśnie mieszkańcom w takiej formie właśnie, żeby za darmo to lodowisko tutaj było dla wszystkich chorzowian. Szczególnie zapraszamy, zachęcamy dzieci do uczestnictwa tutaj w tej ślizgawce, dlatego że czym skorupka za młodu, wiadomo, zależy mi na tym, żeby jak najwięcej dzieci chorzowskich jeździło na łyżwach, ale nie tylko, żeby po prostu uprawiały sport i żyły zdrowo. Zaprosiliśmy zaprzyjaźniony Naprzód Janów, drużyna z katowickiego Nikiszowca. Widzimy tutaj dzieciaki z tyłu 2017-18 rok. Naprawdę sobie bardzo dobrze radzą i myślę, że troszeczkę zawstydzają prezydenta Chorzowa, ale postaram się w miarę jakby tutaj nadążać za nimi na tafli.
Uważamy, że jest to bardzo dobra inicjatywa, że w tym roku jest wejście na lodowisko bezpłatnie. Chodzimy już tutaj od kilku lat, odkąd to lodowisko tutaj zostało stworzone. Dzieci się cieszą, dzisiaj czekają na możliwość jazdy. Bardzo fajna inicjatywa, że dzieci mogą tutaj na miejscu sobie w Chorzowie Batorym korzystać z takiej atrakcji.
My byliśmy tutaj bardzo dużo razy już.
I co jest takiego fajnego, że postanawiacie tutaj wpaść?
Nie wiem, wszystko jest fajne.
Lubisz jeździć na łyżwach?
Tak. Lubię tutaj przychodzić, bo chcę się nauczyć nowych rzeczy.
Będę chciał pojeździć na lodowisku i postrzelać.
No, miejmy nadzieję, że przyniesie dużo radochy dzieciom. I dorosłym oczywiście.
Mam nadzieję, że temperatury, no z tego co prognoza mówi, temperatury będą ujemne wieczorami. No tak, temperatura jest odczuwalna teraz jakieś 5-6 stopni, nie powinno mieć to żadnego problemu dla mrożenia. W nocy agregaty pewnie będą pracować pełną parą.
Od dzisiaj, czyli 1 grudnia do ostatniego dnia lutego, chorzowianie i chorzowianki mają możliwość bezpłatnego korzystania z lodowiska. Codziennie od godziny 10 zaczynamy, 7 ślizgawek przez cały dzień, więc wstępnie około 500 osób na dzień będzie korzystało z naszego lodowiska przy kompleksie Hajduki.
Trzeba mieć swoje łyżwy, czy jest to jakaś możliwość wypożyczenia? Jak to wygląda praktycznie?
Istnieje możliwość wypożyczenia. Wypożyczenie łyżew kosztuje 12 zł i wtedy przez całą ślizgawkę jakby ten koszt jest tylko 12 zł. Jeśli ktoś ma swoje łyżwy, tak naprawdę zabierając bilet, wchodzi za darmo, no i jeździ przez tą prawie godzinę za darmo.